Bogdan, pytanie jeszcze, co ty myślisz w ogóle, jak to się rozwinie teraz no, z tym, co teraz jest, jeżeli chodzi o, tak, co jest na bieżąco teraz?
Małpa.
W jakim kierunku u nas?
No ja muszę powiedzieć, że ja się w ogóle dziwię, że to się w ogóle znowu, wiesz, ta sytuacja w ogóle rozkręca. Ja się w ogóle dziwię, że to w ogóle ma miejsce. Ja się w ogóle dziwię, że to nabiera jakiegokolwiek rozpędu i że ludzie nie widzą albo zapomnieli o tym, co było przez 2 lata ostatnie. Nagle wrzutka następna jest, wrzutka jest następna z tymi, wiesz, tutaj tymi nowymi tutaj bąbelkami na twarzach, nogach i tak dalej, i tak dalej. I to jest dla mnie porażka. Ja oczywiście mam na to swoją teorię, która się wiąże z tym poprzednim, powiedzmy, szprycowaniem. I tutaj, no niestety, no jak zwykle nie możemy mówić jak zwykle jasno i wyraźnie, ponieważ jest to, jak zwykle będzie do bana nadawało się. Niemniej jednak nie wiem, jak zareagują ludzie, czy jest już jakiś popłoch. Oczywiście to bardziej strasznie wygląda, prawda, bo tam był tylko katar, kaszel. Docelowo chodziło o ewentualnie respirator na płucach, ale tu jak się człowiek widzi, że wiesz, człowiek jest jakiś owrzodzony, ma jakieś bąble, no to ja pierdzielę, nie? No to jest strach wielki, strach się bać, strach się żyć. Ania tutaj ma dużo racji, nie komentuję, tylko komentuję komentarz, także jak ktoś widzi komentarz, to wie, co bym chciał powiedzieć a propos tego. I tu jest tak naprawdę, słuchajcie, nie wiem, czy to jest trzecia faza, czy to jest na razie jakiś teścik wrzucony, jak znowu się uda zmanipulować naszym społeczeństwem, czy to jest normalne. Słuchajcie, rok temu to jest, Monika, bo ty mi to podawałaś chyba, że rząd Kanady zamówił już szczepionki na wieczną ospę, tak? W Kanadzie. Coś takiego, około rok temu, słuchajcie, nagle duże zamówienia na wieczną ospę w Kanadzie były zrobione. Także widzimy, że wszystkie te rzeczy są w jakiś sposób zaplanowane. One są w jakiś sposób już dawno temu przygotowywane, czyli ta koncepcja jedna, druga. Ktoś tak gdyby wiedział, jaki będzie efekt tej pierwszej fali, teraz będzie kolejna rzecz. No ja bym się tego nie bał. No słuchajcie, my musimy być tak naprawdę tutaj twardzi, bo w ogóle no przestać się bać tego, no. Co nam da, że się będziemy bali? No nic nam to nie da. No na pewno nie będziemy, ja przynajmniej nie zamierzam, ani na pewno Monika, nastawiać ręki pod jakiekolwiek igły, pod jakiekolwiek następne preparaty.
To znaczy, nie, Bogdan, to nie o to chodziło w moim pytaniu, tylko w ogóle generalnie właśnie, nie, to wiesz, to wiadomo, że my się nie boimy tego i nikt nie będzie nadstawiał, tylko generalnie czy oni pójdą jeszcze dalej niż to było do tej pory, czy jeszcze na razie nie pójdą tutaj u nas, ze względu na to, co się dzieje na wschodzie, tak?
Auto.
I u nas wewnętrznie z turystami.
Czy u nas na razie to, jak ty myślisz?
Znaczy u nas. Ale czy ty myślisz, że to jeszcze będzie jakoś trwało dłużej z tymi turystami? Bo tam to widzę tak jakoś, ja nie wiem. Ja szczerze mówiąc wyłączyłem się na ten konflikt rosyjsko-ukraiński i nawet nie mam pojęcia, co tam się tam obecnie dzieje. Czy tam rzeczywiście jest jakaś dalsza, postępująca ta akcja, czy ona jest w jakiś sposób się unormowała na jakimś poziomie i gdzieś tam, no.
To znaczy nie, no to Bogdan, to będzie konflikt tlący, to będzie konflikt tlący, tak jak ja mówiłem jeszcze przed jego rozpoczęciem, bo to mówiliśmy jeszcze na jesieni, jak żeśmy jeszcze chyba nawet wtedy był Michał Żulikowski, był Marcin Bustowski w tych programach, to ja mówiłem o tym, że do takiego czegoś dojdzie, ale to tylko jeszcze w kontekście mówiłem tam Białorusi, Rosji w ogóle, bo to była sytuacja wtedy świeża sytuacja z Białorusią była świeża wtedy, tak? Ale akurat dzisiaj czytałem to, co mi przesłał Paweł Ziemiński i tam była taka odezwa, rozumiesz, korpusu oficerskiego armii rosyjskiej, emerytów tamtych rosyjskich i w ogóle całych jakichś tak tych wszystkich organizacji, stowarzyszeń, że im się bardzo nie podoba i to była odezwa taka do prezydenta, do w ogóle tam chyba do tego całego, jak się nazywa, szef cerkwi prawosławnej w Rosji.
No, pop? Pop?
Znaczy pop to tak, ale tam jest jakaś ta nazwa taka specyficzna. Patriarcha, tak? Do patriarchy Rosji, Rusi, tak?
Patriarcha, tak.
I tam do wielu jeszcze innych jakichś tam tych najważniejszych osób w państwie, że oni bardzo źle postrzegają, w jaki sposób to jest prowadzone i dziwią się w ogóle, w jaki sposób to jest prowadzone właśnie. To jest dziwne dla tych środowisk kombatancko i weteranów, bo tam weterani też, te stowarzyszenia weteranów wszystkie zabierały głos, ale także stowarzyszenia tych oficerów obecnych, armii i w ogóle tych rosyjskich. I im się w ogóle, oni w ogóle się dziwią, jak jest prowadzony ten konflikt, ta operacja. Że to jest prowadzone wbrew sztuce wojennej, wbrew w ogóle no, różnych jakichś różnych tam zasadom w ogóle prowadzenia na przykład jakiejś tam operacji w ogóle przez siły specjalne tak samo. To jest to, co ja mówiłem, też to, co ja widziałem wcześniej już nawet przez te 2 miesiące, ale i wcześniej tak samo, o tym, co mówiłem, że to nie będzie normalna wojna, tylko to jest po coś. I teraz jest pytanie, no wiadomo, że my wiemy, po co to jest, bo to chodziło o to, żeby tych ludzi po prostu przesiedlić, tak, tutaj na nasze tereny, czy w ogóle wywalić z tamtych terenów, żeby przejąć te tereny, po co to wiadomo, bo to plany Nowej Jerozolimy i tak dalej. Też nie można za bardzo o tym mówić otwarcie, żeby znów nie Nie, algorytmy po prostu nie wyrzuciły nam później, jakichś banów nie dały na kanały, ale generalnie no to wiemy, o co chodzi. I teraz tak, ja myślę, że to będzie, Bogdan, jeszcze trwało jakiś czas. Będzie to trwało i tak jak to obserwuję, to na pewno to się nie skończy szybko. Tylko czy będzie miało to przełożenie na to, co będzie się dziać u nas po prostu w kontekście tego, co mówiłeś, tych krust i tak dalej, <laughs> czy nie będzie miało to przełożenia i to samo będzie u nas, jeszcze biorąc pod uwagę to, co robi Światowa Organizacja Zdrowia, te wszystkie jakieś tam przepisy, które chcą przepychać i tak dalej. Czy oni u nas prowadzą te obostrzenia jakieś takie po prostu tą piątą fazę, czy którąś już z kolei, czy z uwagi na to, że u nas jest ta turystyka tak rozwinięta i jest to, co się dzieje za granicą tutaj na wschodzie, a właściwie, tak jak powiedział prezydent, już tej granicy praktycznie nie ma, tak? Tylko już jesteśmy jednym organizmem. Także czy oni to u nas będą po prostu też tak restrykcyjnie robić? Bo mnie to zastanawia, czy to jak gdyby im pozwoli to, co się dzieje, to po prostu tutaj u nas.
Znaczy ja, Sebastian, no tutaj mówię, to jest chyba jeszcze zbyt wcześnie, żeby powiedzieć, bo ja cały czas zastanawiam się, no ja chyba dobrze odpowiedziałem, bo ja cały czas zastanawiam się, czy nasi tutaj mieszkańcy w Polsce dadzą się po raz kolejny nabrać na to, bo to może być tylko taka na razie wrzutka, taka sondażowa, czy my to chwycimy, czy nie. Oczywiście, że to jest powiązane z WHO, oczywiście, że to ma spowodować, że nasz rząd bardzo chętnie odda im tę część tutaj władzy a propos zdrowia i tych właśnie sytuacji związanych z pandemią, która nigdy nie było tyle pandemii na przestrzeni 10 czy 100 lat, jak teraz jest, słuchajcie, co chwilę nowa jakaś zaraza wyskakuje, mówię tak jak, nie wiem, skądś wyciągnięta jak królik z kapelusza. I to chyba o to chodzi, żebyśmy wyrazili zgodę na to, aby zrzec się tych swoich praw na rzecz WHO. Ale z drugiej strony patrząc, bo to nie jest takie chyba takie proste, bo z drugiej strony patrząc, mogą też zakładać, że tym razem im się to po prostu nie uda, że tym razem ludzie nie pójdą w to tak jak na tą pierwszą fazę. Może się okazać, że to nie będzie już 50%, tylko na przykład 30 albo 40%. Nie wiem, czy to będzie się wiązało na przykład z takimi sytuacjami, jak miały miejsce wcześniej, z tymi lockdownami, z tymi, wiesz, czy maseczki będą potrzebne. No musi być jakaś charakterystyczna rzecz, która musiałaby pokazywać, że my jesteśmy za. Oni będą chcieć mieć tutaj jakiś taki wskaźnik, jak dużo ludzi popiera, czy jak dużo ludzi jest przeciwko i nie zgadza się z tymi pomysłami. Tutaj na poprzednią fazą mieli bardzo proste do określenia, bo wystarczyło wyjść na jakąkolwiek ulicę jakiegokolwiek miasta i widzieliśmy, że 99% za przeproszeniem osób chodziło w tych szmatkach na twarzy i mieli jasność, że społeczeństwo popiera ich decyzję. Mieliśmy jasność, że społeczeństwo akceptuje to, co robią i najprawdopodobniej no, można to przyjąć od strony rządu, że w tym momencie ufają ich decyzjom, ufają ich założeniom, że trzeba tak z tym walczyć. Jeżeli tutaj nie będzie takiej sytuacji, że narzucą nam znowuż maseczki, chociaż ten nasz tutaj ostatnio chyba, nie wiem, kto to był, Horban chyba, albo nie wiem, czy Horban, czy ten drugi, znowu mówi, tak, o maseczkach mówił, że te maseczki to powinniśmy w ogóle mieć je najlepiej super glue przyklejone w ogóle do twarzy na zawsze, bo to jest tak bezpieczniej.
Grzesiowski chyba.
Oni muszą zrobić jakiś katalizator, żeby siebie móc określić, a czy inaczej, taki wskaźnik, aby móc zobaczyć, jaki jest skutek tego, co mówią w społeczeństwie. Bo jeżeli tego nie będą mieli, nie będą pewni tej sytuacji, a mogą zakładać, że będzie jednak duży opór, bo pierwsza pandemia, można powiedzieć, zrujnowała gospodarkę bardzo, bardzo i jeżeli by chcieli zrobić coś podobnego, to to będzie już totalna katastrofa. Tutaj nie można sobie pozwolić na jakiekolwiek kolejne restrykcje, na kolejne lockdowny, zamykania zakładów pracy i tak dalej, i tak dalej, czy zamykanie turystyki. No my byliśmy w Ślesinie między innymi, no nie wiem, czy wiecie, ale tam mnóstwo pokoi, mnóstwo obiektów było zajęte przez Ukraińców. Przypuszczam, że od samego początku wybuchu konfliktu. Także ja też niestety nie było okazji, żeby porozmawiać z właścicielem, jak oni sobie dają radę z tym, że tyle tam jest miejsca zajętego właśnie przez naszych tutaj sąsiadów ze wschodu, bo no, albo są inaczej oni tam opłacani za te obiekty, bo jeżeli mieliby płacić im 40 zł za dobę, tak jak to jest gdzieś tam ustalone, no to nie sądzę, że ten obiekt byłby w stanie się utrzymać z tych pieniędzy. No chyba że oni jeszcze posiłki jakieś im dawać, no to nie, to jest niemożliwe kompletnie. To jest po prostu...
Czy wiesz, tam gminy mogą dopłacać, nie? To kurde, wiesz, i to bez żadnych tam...
No tak, ale jak gminy dopłacają, Sebastian, czyli dopłacają z naszych pieniędzy, no te gminy nie mają drzewka z banknotami, nie?
To z naszych pieniędzy, oczywiście, oczywiście. Tak.
No i to jest tak naprawdę tutaj moim zdaniem temat rozwojowy. No, mi się wydaje, że wszystko będzie trzeba patrzeć, czy to się rzeczywiście im uda. Chyba jeszcze nie wiem, ja nie oglądam telewizji, także nie wiem, jak telewizja to promuje, czy już są jakieś takie, wiesz, pierwsze wstawki, że straszymy ludzi, bo już jest niedobrze i najlepiej pokazywać najbardziej ohydne zdjęcia, żeby ludzie bali się w ogóle wyjść z domu i kontakty, komukolwiek rękę podać. Nie wiem, bo ja naprawdę nie oglądam telewizji i to, co czytam na internecie, też nie mam pewności, że jest nie fejkiem, że jest prawdą. O tym, że jakieś, wiesz, przez stosunek płciowy się teraz można zarażać, to ja nie wiem, czy będziemy chodzić za przeproszeniem z prezerwatywami po prostu na ulicy, będzie ktoś mógł sprawdzić, czy mamy tą prezerwatywę, czy nie, bo jak jej nie mamy, to będzie mandat. No ale to nie jest takie widowiskowe i nie można tego ocenić z perspektywy <laughs> zwykłego przechodnia, czy ludzie akceptują to, czy nie. No nie wiem, ja mam nadzieję, że ludzie się troszeczkę obudzą, że będzie im coraz trudniej, ale moim zdaniem dąży to do tego, abyśmy oddali władzę WHO, bo to jest to, do czego oni właśnie zmierzają i tutaj trzeba być czujnym.